Cześć, tu Grzesiek Szybieniecki, a to kolejny odcinek P L K w Liczbach, który przygotowuję dla Was razem z Jackiem Mazurkiem. W dzisiejszym materiale pokażemy Wam dziesięć rzeczy, dziesięć liczb po dziesięciu meczach w ćwierćfinale.
To był za lot!
Od ostatniego naszego materiału osiem rzeczy po ośmiu meczach w playoffach minęło właśnie dziesięć spotkań, więc tym razem proporcjonalnie dorabiamy tych rzeczy dziesięć. W tym materiale pokażemy Wam statystyki odnośnie każdej z drużyn, która brała udział w serii ćwierćfinałowej. Postaraliśmy się wyciągnąć jakieś ciekawostki, rzeczy, które mogą być nieco nawet momentami zaskakujące. Zanim jednak te liczby, to gorąca prośba do Was o kliknięcie w przycisk subskrybuj, o danie nam łapki w górę, czy zostawienie komentarza pod tym materiałem, bo to naprawdę nas bardzo mocno motywuje do dalszej pracy i do produkowania kolejnych materiałów. A jeśli chcecie nas dodatkowo wesprzeć, to możecie postawić nam wirtualną kawę. Znajdziecie do tego link w opisie. Jakiś czas temu na kanał wpadł mój gorący komentarz do porażki Anwilu w serii ćwierćfinałowej, do odpadnięcia jedynki z ósemką, który nazywaliśmy historyczną klęską Anwilu. W tym materiale stanąłem w obronie, tak mi się <laughs> przynajmniej wydaje, czy taka była moja intencja, Wiktora Sandersa. Uważam, że to jest zawodnik naprawdę nietuzinkowy, gwiazda tej ligi, jeden z moich ulubionych zawodników, nie będę tego ukrywał. Właśnie Wiktor Sanders w meczu numer pięć robił wszystko, by Anwil jednak tego spotkania nie przegrał. Starał się jak tylko mógł, wstawał wręcz na rzęsach, naprawdę bardzo ambicjonalnie podszedł do tego spotkania, ale na końcu nie udało mu się przełamać tego wyniku, nie udało mu się Anwilu, Anwilu pociągnąć do zwycięstwa. Świadczą o jego ambicji, o jego zaangażowaniu nie tylko łzy, jakie wylewał po tym spotkaniu, ale również liczby, bo w tym meczu aż czterdzieści jeden procent posiadań, jakie Anwil miał w ataku, kiedy Wiktor Sanders był na parkiecie, to właśnie Amerykanin kończył. To znaczy kończył je albo rzutem, albo dostają się na linię rzutów wolnych, albo stratą. Prawie że, prawie że co drugie posiadanie ofensywne Anwilu, kiedy Sanders był na parkiecie, było kończone przez tego zawodnika, co jest po prostu liczbą absolutnie zawrotną. W sezonie mniej więcej gracze, którzy najbardziej monopolizowali grę w ataku, a Sanders też należał do jednego z tych graczy, mieli ten usage, to wykorzystanie na poziomie dwudziestu, dwudziestu kilku procent, a więc Sanders w meczu numer pięć dwukrotnie przewyższył tę wartość. Brał na siebie dwa razy więcej akcji niż standardowo to robił w trakcie sezonu. No mimo to jednak nie przyniosło to pozytywnych skutków, nadal Spójnia wygrała to spotkanie. Na pewno jednym z większych rozczarowań w przypadku Anwilu Włocławek jest Žiga Dimec. Mówiłem to właśnie w tym materiale, że ten transfer Żigi Dimca oceniam negatywnie, że nie był to zawodnik, który zrobił różnicę, który nie był przeciwwagą dla Żigi, przepraszam, dla Kalifa Younga, że Žiga Dimec nie był przeciwwagą dla kanadyjskiego środkowego. Wydawało się, że Anwil potrzebuje ofensywnego środkowego, że potrzebuje gościa, który będzie stwarzał przewagi, który będzie dostarczał punktów, punkty spod obręczy. Okazuje się, że Žiga Dimec w tej serii ćwierćfinałowej zdobywał niespełna pięć punktów i zbierał dwie piłki. To nawet jak na rezerwowego środkowego, a wychodził mimo wszystko Dimec kilka razy w pierwszej piątce, to są statystyki bardzo słabe, a już w ogóle mm, trzeba je nazwać bardzo słabymi, jeśli powiemy, czy jeśli weźmiemy pod uwagę, że Dimec tak naprawdę powinien być tym ofensywnym z dwójki centrów Anwilu Włocławek. Ten transfer definitywnie nie wyszedł i seria ćwierćfinałowa pokazała, że trener Przemysław Frasunkiewicz pomylił się odnośnie tego zawodnika. W tej całej porażce Anwilu, i to także mówiłem w tym materiale, przepraszam, że tak często do niego się odwołuję, ale myślę, że tam trochę ciekawych teorii i wniosków jednak zostało poruszonych. Trzeba powiedzieć, że Spójnia zagrała niesamowicie i że Spójnia, czy gracze Spójni weszli na inny poziom pewności siebie i na inny poziom grania. Zabolały Anwil na pewno te trójki, te trójki, które trafiali tacy zawodniki, zawodnicy jak Dominik Grudziński, jak Aleksander Langowicz czy Stephen Brown. Anwil w pierwszych spotkaniach pomagał od tych zawodników albo wręcz krył ich troszeczkę na radar, jak to miało miejsce w przypadku Stephena Browna. Anwil, co sam Frasunkiewicz powiedział na konferencji prasowej, na obwodzie właściwie nie kryli tego Stephena Browna. A tu proszę, ta trójka w sezonie zasadniczym no rzeczywiście przyniosła takie argumenty, żeby nie kryć ich. Trafiali w sumie, trafili w sumie co czwartą trójkę, więc to jest ryzyko yy, warte podjęcia, tak? Natomiast w playoffach już trafiali co trzecią trójkę, yy, trzydzieści trzy procent tych rzutów za trzy punkty tego tercetu wpadło do kosza, co już przy tak niskopunktowych wynikach, przy tak niskopunktowych meczach, przy tak mocnej obronie już tak opłacalne nie jest. Ta trójka, pewność siebie, jaką zbudowała na dystansie, bardzo mocno pomogła Spójni wygrać z Anwilem i odwrócić w ogóle tę serię, bo trzeba pamiętać o tym, że Spójnia nie tylko pokonała jedynkę przed playoffami, ale jeszcze wyszła z zero dwa. Gigantyczne osiągnięcie i te trójki Spójni na pewno w tym bardzo mocno pomogły. Kolejnym z zawodników, który, który na pewno rozczarował, był Laurynas Beliauskas, gracz, który wszedł do ligi przebojem, który w pewnym momencie nawet się wydawało, że być może przejmie koronę od Aigarsa Szkale i to on będzie liderem tego zespołu. To, to będzie zawodnik właśnie na ciężkie czasy dla Stali. Mimo wszystko jednak okazało się, że w playoffach tych pozycji dla Beliauskasa nie było i popularny Beli Popularny, przepraszam, zaśmiałem się trochę z tego słowa, nie wiem czemu, właściwie nie wiem czemu, ale że no nie dał z siebie tyle, ile można było oczekiwać, czy może nie dał drużynie tyle, ile można było oczekiwać, bo myślę, że z siebie dał jednak sto procent. W sezonie Beliauskas notował średnio siedemnaście i pół punktu, prawie pięć asyst, kiedy w playoffach i do tego jeszcze prawie czterdzieści pięć procent za trzy punkty. No kosmiczne liczby, liczby absolutnie jednego z najlepszych shooting guardów w P L K, natomiast w playoffach było to niespełna dziesięć punktów, dwie asysty, no i nadal czterdzieści jeden procent za trzy punkty, ale z kolei za dwa już tylko trzydzieści trzy, a przecież rzuty z półdystansu dla Beliauskasa były też naprawdę bardzo czymś ważnym i czuł się pewnie na tym półdystansie. Śląsk zabrał grę jednemu z liderów Stali, no i przez to też wydaje mi się, że Stal została skruszona w tym ćwierćfinale i Stal już jedzie razem z Anwilem, z Legią i z M K S-em na ryby, a Śląsk zagra w półfinale z Treflem Sopot. Dość nieoczywiście, dość nieoczywiste było to, że jednym z bohaterów Śląska Wrocław w tym wygranym ćwierćfinale ze Stalą był Hassani Gravett. Hassani Gravett, który był krytykowany raczej przez większość tego sezonu. Mówiło się o nim, że to jeździć bez głowy, że gracz nie do końca poukładany, gracz, na którym na pewno nie można polegać, choć kilka game winnerów i ważnych rzutów w tym sezonie trafił. Natomiast Hassani Gravett w serii ćwierćfinałowej naprawdę zaimponował i tak jak można było się rzeczywiście z niego troszeczkę podśmiewać wcześniej, tak wydaje mi się, że on zaprezentował się na pewno zdecydowanie lepiej niż chociażby Marek Klassen. Jeśli popatrzeć na małe punkty, na wyniki poszczególnych spotkań, na tak zwany plus minus, to Śląsk przegrał to, był na minusie, gdybyśmy zsumowali punkty ze wszystkich spotkań, a na przykład w minutach, kiedy Śląsk był na parkiecie, kiedy na parkiecie był Gravett, no to Śląsk był na plusie i to plus dziewięć, czyli tę serię jakby można powiedzieć, że kiedy Gravett był na boisku, to wygrał nawet w małych punktach tych, tych zakumulowanych. Hassani Gravett dostał rolę taką trochę niewdzięczną od trenera Miodraga Rajkowicza, bo to nie jest rozgrywający, to nie jest kreator gry, to nie jest zawodnik, który jest w stanie panować nad wydarzeniami na parkiecie, a mimo wszystko udało mu się to zrobić, udało mu się to osiągnąć. No i muszę przyznać, że naprawdę bardzo mi w tej serii zaimponował i jestem bardzo ciekawy, jak wypadnie w rywalizacji z Treflem Sopot. No i a propos Trefla, no to musimy przejść do zawodnika, który rzeczywiście tę serię dla Trefla zdecydowanie zrobił. Jest to Jakub Schenk, rozgrywający Trefla, który przez dwa mecze tak naprawdę nie miał w ogóle zmiennika, ale mimo wszystko poradził sobie znakomicie. Trefl, kiedy Schenk był na boisku, zdobywał blisko sto piętnaście punktów na sto posiadań i tracił tylko sto trzy punkty na sto posiadań, co daje nam różnicę w efektywnościach ponad jedenastu punktów, czyli Trefl był zespołem plusowym. No i też test oka to potwierdzał, kiedy Schenk był na boisku, działy się dobre rzeczy i to nie tylko w końcówkach, kiedy albo Schenk asystował, albo sam wykończał i sam trafiał punkty na wagę zwycięstwa. Kiedy jednak Jakuba na parkiecie nie było, no to Trefl już tak dobrze nie wyglądał i był drużyną minusową, bo ta różnica w efektywnościach wynosiła minus półtora punktu na sto posiadań. Atak co prawda był lepszy, bo prawie sto dwadzieścia cztery punkty na sto posiadań zdobywali Sopocianie, natomiast tracili ponad sto dwadzieścia pięć. Widać, że nie tylko wysocy mają bardzo duży wpływ na statystyki zaawansowane, na obronę, którą reprezentuje D R T G, ale też niscy zawodnicy. No i Kuba Schenk tutaj pokazuje, że rzeczywiście na wpływ, ma gigantyczny wpływ na obronę swojej drużyny i można o nim mówić, że jest to lider i gracz, który sprawia, że cała drużyna gra po prostu lepiej. No ale naprzeciw Jakuba Schenka był Tyler Persons, czyli też generał, też lider, też zawodnik, który w tych playoffach zaimponował, no bo chociażby miał mecz, w którym w jednej połowie zdobył trzydzieści pięć punktów. No takie rzeczy w Europie się po prostu bardzo rzadko zdarzają. No i jak zajrzymy w zaawansowane statystyki, no to nie trudno jest się domyślić, że zobaczymy, że M K S, kiedy Persons był na boisku, był zdecydowanie lepszy niż w momentach, gdy Amerykanina na parkiecie nie było. M K S przede wszystkim tracił mocno ofensywnie, kiedy Persons schodził. Wtedy ta drużyna nie zdobywała, nie zdobywała nawet stu punktów na sto posiadań, co jest wynikiem naprawdę bardzo, ale to bardzo słabym. To też pokazuje, jak kluczowy był Persons dla M K S-u i jak bardzo w tej serii nie dojechał Lovell Cabbil. Zawiódł Amerykanin, nie był sobą, a można było na niego patrzeć nawet jak na jednego z najlepszych rezerwowych w lidze w całym sezonie. Pogarszała się też defensywa. Pogarszała się też defensywa, bo M K S tracił blisko sto trzydzieści punktów na sto posiadań, a kiedy Persons był, to było tylko to sto trzynaście punktów na sto posiadań. No i kiedy można by było takie, takie założenie dać, że gdyby ta seria trwała tylko tyle, ile Persons był na boisku, no to naprawdę M K S był bardzo, ale to bardzo blisko, żeby ugrać tę serię, żeby być zespołem na równi z Treflem Sopot, bo ta różnica w efektywnościach, kiedy Persons na boisku był, wynosiła tylko minus jeden przecinek cztery punktu na sto posiadań.
Przechodząc teraz do pary czwórki z piątką, czyli Kinga Szczecin z Legią Warszawa, tak intuicyjnie można było się spodziewać, że King Szczecin będzie najlepiej wyglądał, kiedy Andy Mazurczak jest na parkiecie, a kiedy Andy będzie schodził, to będzie wyglądał najgorzej, czyli ta różnica w tych efektywnościach w momencie, kiedy jest Andy, a kiedy go nie ma, będzie po prostu najwyższa. I rzeczywiście ona jest bardzo duża, bo King jest na plusie blisko piętnaście punktów, kiedy Andy jest na boisku i na minusie trzynaście, kiedy jego nie ma. Natomiast to nie jest gracz, który ma tę różnicę największą. Okazuje się, że to jest właśnie Avery Woodson, że to jest gracz, który trochę był jednak w cieniu, jeśli chodzi o tę rywalizację, na pewno w cieniu Mazurczaka i Cuthbertsona, bo ci dwaj gracze bardziej dominowali nad grą, czy byli bardziej widoczni z uwagi na zadania, jakie mieli do wykonania na parkiecie. King, kiedy Woodson był na boisku, był, jeśli chodzi o net rating, aż plus dwadzieścia dwa, czyli no, dwadzieścia dwa punkty na sto posiadań lepiej niż rywal, to jest naprawdę bardzo duże osiągnięcie. Kiedy z kolei Woodson z parkietu schodził, no to ta efektywność od razu lądowała dużo niżej, bo to było minus piętnaście punktów na sto posiadań. Różnica aż trzydziestu siedmiu punktów pomiędzy tym, kiedy Woodson był na boisku, a kiedy go nie było, no to jest naprawdę, naprawdę gigantyczna, gigantyczna wyrwa, gigantyczna dziura. Oczywiście to też nie jest tak, że to jeden zawodnik decyduje o tym, czy drużyna jest na plusie, czy na minusie i pewnie to, że Woodson był w dużej części na boisku z Andym Mazurczakiem, spowodowało, że jeden i drugi wygląda w tym względzie dobrze, no bo chociażby rezerwowy, czyli Przemysław Żołnierewicz, o którym też byśmy powiedzieli, że zaliczył dobrą serię, serię, no to jednak zespół, kiedy on był na boisku, był na minusie. No ale to jest mała próbka, to są statystyki, które trochę nam podpowiadają, jakie ustawienia i w jakiej konfiguracji zespoły wyglądały dobrze, ale przede wszystkim w playoffach trzeba patrzeć nie tylko na liczby, ale na też to, co się dzieje, na, na podejmowane decyzje, na emocje zawodników, na czytanie gry i myślę, że, że te liczby, które dzisiaj Wam przedstawiamy, trochę trzeba brać też z przymrużeniem oka. Tak samo pomyliłem się w przypadku Legii Warszawa, bo wydawało mi się, że kiedy na boisko, na boisku pojawiał się Tyran de la Thibaudière, no to Legia zyskiwała na tym, Legia szła do góry, Legia była naprawdę mocna. Jednak statystyki zaawansowane, jak to często bywa, wyprowadzają mnie z błędu i pokazują, że Legia z Tyranem na parkiecie była zdecydowanie gorsza niż w momentach, kiedy tego e, zawodnika, kiedy Jamajczyka na boisku e, nie było. E, Kiedy De Lattibeaudiere biegał po parkiecie, ta różnica między efektywnością ofensywną a defensywną wynosiła ponad minus dziesięć punktów na sto posiadań, czyli Legia była gorsza o dziesięć punktów na sto posiadań od Kinga w, w minutach, kiedy De Lattibeaudiere był na parkiecie, a kiedy go nie było, to było ledwie e, minus dwa, więc też znowu kłótnia między testem oka, a między statystykami. Akurat w przypadku tej serii to mocno, mocno przez palce bym patrzył na te, na te statystyki, bo jednak one, no ta mała próbka, ta mała próbka tutaj, one są ciekawe, one są ciekawe, one podpowiadają, one składają, może, być może skłaniają do jakichś wniosków, ale, ale myślę, że trenerzy też nie do końca sugerowali się jakimiś ustawieniami, tworząc jakieś kolejne ustawienia czy usprawnienia na kolejne mecze. Śląsk Wrocław. Tej drużynie należy się troszeczkę, troszeczkę więcej uwagi, bo dokonała czegoś naprawdę niesamowitego, bo chyba jednak mniej osób stawiało na zwycięstwo tej drużyny w rywalizacji ćwierćfinałowej, nawet mimo problemów kadrowych Stali. Sam byłem osobą, która bardziej wierzyła w zespół z Ostrowa niż w Śląska. Natomiast Śląsk dokonał czegoś naprawdę niesamowitego, bo trafiał za dwa punkty na niesamowicie wysokiej skuteczności. Te trafienia to jest ponad sześćdziesiąt trzy procent średnio w każdym spotkaniu i to jest dziesiąta najlepsza skuteczność za dwa punkty w historii play off, jeśli podzielimy sobie te play-offy na serię. Naprawdę wybitny występ pod tym względem, pod względem trafiania za dwa punkty zaliczyli wrocławianie i no, tym samym możemy wnioskować, że rzeczywiście problemy Stali w tej serii były pod koszem i Śląskowi udało się to uwidocznić, uwypuklić. Brawo dla Śląska. W tym materiale to już wszystko. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie i za każdą reakcję, jaką zostawicie pod tym filmem. Widzimy się, myślę, że już po weekendzie, po dwóch pierwszych spotkaniach w każdej z par półfinałowych. Nie będziemy sobie typować, nie będziemy sobie rozkładać tych serii na czynniki pierwsze, bo już jest naprawdę mało czasu, by to zrobić. A może jeszcze zrobimy w trakcie jakiegoś live'a. No nic, zobaczymy się na pewno już niedługo, już wkrótce. Na dzisiaj to tyle. Dzięki i do zobaczenia.